Czego tutaj szukasz?
Pocałuj mnie w dupę. Czy w okolicy można dostać jakieś specjalne zlecenia? Chodzi mi o jak najszybszy zarobek.
Coś specjalnego mówisz? Idź porozmawiać z Nagurem. Może on będzie w stanie ci pomóc.
Bajo jajo, ty chuju jebany na Inowrocławskiej jesteś, ja ci zaraz dam bajo jajo, kurwa.
Ty stara kurwo, zmarnowałaś mi 20 lat życia.
Ty kurwa zamknij swoją pizdę, jebana!
Więc idź. Zmarnowano już dość czasu.
Cześć.
Co? Ach tak. Ja jestem trochę nerwowy. Przepraszam.
Czym mogę służyć?
Cardiff powiedział, że masz dla mnie pracę.
Proszę, proszę. Cóż, powiadasz, że szukasz jakiegoś specjalnego zajęcia. W porządku, ale pamiętaj, ja tu rządzę. Baltram zatrudnia posłańca, który dostarcza mu towary z farmy Akila.
Ja cię pierdolę.
Zaczekaj tutaj. Hej, ty! Moje zadanie zostało wykonane.
Wiesz co? Po zastanowieniu...
Sądzę, że powinienem wydać się straży.
Jak to?
Stwierdziłem, że mam dość twojego Potrzebuję pomocy.
pierdolenia i...
Bardzo mnie rozczarowałeś. Jeśli cię za to nie ukażę, wkrótce wszyscy będą robili, co im tylko przyjdzie do głowy.
Rusz dupę do więzienia, albo dostaniesz kopa.
Zdradziłeś mnie. To był wielki błąd. Spieprza.
Pocałuj mnie w dupę.